Tak w ogóle to siema, jestem w Berlinie. Lecimy teraz na bramę brandenburską, tak to się mówi, mam nadzieję, że tak. Następnie na trening. Yo. Jestem w sklepie z pamiątkami i patrzcie, jest zwariowany. Tam jest w ogóle samochód jakiś. A tutaj Las Vegas. A tam daleko w oddali widać taki złoty posąg. Nawet nie wiem, co to jest, nie wiem, jak to się nazywa. Ale tam pójdziemy później. No a tu jesteśmy. A teraz z drugiej strony bramy. I myślę, że będziemy się powoli udawali w stronę siłowni. Chociaż tu widzę jakiś fajny budynek. Nie wiem, co to. Nie wiecie, jak bardzo jestem aktualnie szczęśliwy. Zaraz będziemy na siłowni.
Zaraz nam się ukażą drzwi do Bunkier Gym. Okej, już widać. I mamy to piękne miejsce, tą piękną siłownię. Dobra, jesteśmy w środku. Jak widzicie, no klimat jest potężny. Jest po prostu zajebiście. Lecimy kupić karnet. Niebo na ziemi. For real. I've been here a year ago.
Yeah.
And I fall in love.
Not much changed, but we got a posing room.
Okay then.
Yeah, have fun.
Thank you. Posiłek przedtreningowy i lecimy zaraz z treningiem. Dzisiaj trening push. Czy dużo będę gadał, czy nie? Chyba nie. Po prostu skleję szybko trening. Więcej zobaczycie na IG. Dombek K. Pewnie będzie cały wyjazd w różnych relacjach. Ja 5 minut rozgrzewki robię i zabieram się za trening z nowego planu. Chociaż pewnie dużo pozmieniam, bo tu jest tyle świetnych maszyn, że nie macie pojęcia. Widzimy się na treningu. Okay, thanks.
Okay?
Yeah.
Lecimy z dropsetem. No dzisiaj będzie spora objętość na treningu. A powiem Wam, że kocham to miejsce i ja bym już nie musiał zwiedzać Berlinu, bo <laughs> dla mnie to jest wystarczająca rozrywka, ta siłownia.
Yo, znowu jesteśmy tutaj. Usiądziemy gdzieś, chwilę wychillujemy. I później zabierzemy się za zwiedzanie, bo nie lubię robić rzeczy w biegu, a chcę wrzucić storki na Instagrama. Jest piękna pogoda, nie widać, bo prześwietla ekran, bo ustawiłem na jaśniejsze ISO. Ale no jest piękna pogoda i nie wiem, czy mnie słychać, więc kurwa idę w inne miejsce. Wracając do tematu. Jest piękna pogoda i wiecie co? Dawno nie byłem na samotnym tripie. Bardzo dawno, bo uzależniłem się od jednej osoby, z którą spędzałem dużo czasu.
I teraz nie ma tej osoby. I powiem wam, że brakowało mi tego takiego spędzania czasu ze samym sobą, polubienia tego znowu, pokochania samego siebie, zaakceptowania tego, że po prostu że samotność też jest spoko, że kurde, no nie trzeba kogoś mieć obok, żeby się cieszyć tym wszystkim. Jest strasznie ciemno, więc się obrócę. Ale po prostu chciałem wam przekazać, że polegajcie na sobie i kurde, życie jest piękne. Nie możecie patrzeć na ludzi dookoła, tylko na siebie. Także jeśli chcecie gdzieś jechać, twoi znajomi nie chcą, to nie forsuj ich do tego, tylko jedź sam, sama i ciesz się po prostu życiem, ciesz się chwilą. A takie wyjazdy chyba są najlepsze. Takie, gdzie sam spędzasz ze sobą czas i się nim cieszysz. Uwierzcie mi na serio, bo jak o tym pomyślicie, to w głowie macie coś takiego, że o kurde, samemu, z nikim nie będę takiego enjoy time, w sensie wiecie, nie będę dzielić czasu, nie będę cieszyć się z kimś, tym wszystkim. No ale jak już pojedziecie, to uwierzcie, że wy się cieszycie sami, sami w sobie, sami ze sobą, tym wszystkim. I to jest chyba najpiękniejsze, no bo co jest piękniejszego niż własne szczęście, własna radość z samym sobą. Nie wiem, czy w ogóle ta rozkmina moja ma sens, czy to miało w ogóle logiczne jakieś znaczenie, ale self-love, self-love, pamiętajcie. Wy jesteście najważniejsi, nawet jak myślicie, że nie jesteście, to zawsze dla siebie bądźcie po prostu priorytetem i nie zmieniajcie tego. A ja idę jeszcze sobie pochillować. W ogóle to jest jakiś ładny hotel. Na pewno wrócę do Berlina, bo jest tu pięknie, ale tylko latem. Nie wiem czemu, ale po prostu ten zachód i brama. Oh my god. W ogóle golden hour w Berlinie to jest coś pięknego. Kupiłem koszuleczkę i magnes dla mamy. I lecimy nabijać kroki. A za 2 godziny niecałe mam busa do Poznania już. Dobra, jesteśmy w sklepie, w ogóle patrzcie na to. Fanta Zero smak limon. Trzeba ją przetestować, więc bierzemy.
Potrzebuję jedynie gorzką czekoladę do posiłku ostatniego. No, mamy czekoladę gorzką. Weźmiemy tą 8,5, żeby jakiś smak miała. Jest pięknie. Jest po prostu pięknie. Dobra, mam 19%. W ogóle widzieliście, co tu się stało? Bardzo miła pani z mężem, prawdopodobnie. Mega fajny vlog. Mega fajny vlog. I znowu tutaj. No jesteśmy już w sumie przy przystanku autobusowym. I tu się nasz trip będzie kończył powoli, bo będziemy wsiadali do busa, który jest za jakieś pół godzinki. No, przeleciał się niesamowicie szybko. Cztery siłownie, 4 godziny spędziłem na samej siłowni. Co szczerze mnie bardzo cieszy, bo ta siłownia jest top of the top. I tak za miesiąc planuję przyjechać tutaj. Jesteśmy na przystanku, czekamy na Flixbusa za 10 minut, jak już powinien być. A zaraz mi się rozładuje kamera, więc zakończę pewnie vloga już tutaj, bo nie ma co dogrywać z autobusu. Nic ciekawego już się nie będzie działo, zjem tylko posiłek. Więc dziękuję za oglądanie, zostawcie suba, lajka, komentarz, podajcie na IG. Tam zobaczycie jeszcze więcej z wyjazdu. No i mam nadzieję, że vlog się podobał, bo dużo nagrywałem, dużo takich fajnych przebić, b-rolli, bo chciałem, żeby ten vlog był taki mega cinematic i był mega fajną pamiątką. Żegnam z stacji Berlin Südkreuz, tak to się chyba czyta. Do następnego.